Cześć! W dzisiejszym odcinku zrobimy misje związane z łowiskiem Falcon. Dobra, jestem już na łowisku. Liderowa będzie na rosówkę, haczyk czwórka. Spróbuję złowić od razu basa czerwonookiego i basa małogębowego, więc na spławik dam sobie żywca Shinera na haczyku dwa zero. I na spinningu też spróbuję złowić basa małogębowego. O, od razu pierwsze branie. Nawet nie zdążyłem spinningu ściągnąć. Branie na rosówkę. Zobaczmy, co to będzie. I to jest młody pstrąg tęczowy. No nie to chciałem złowić. O, branie na żywca. Może to będzie bas? Albo i nie. O, gdzieś tam w, w drzewa wlazło. Uda mi się wyciągnąć? Udało się. Co to będzie? O, teraz jest opór dopiero. Jest bas małogębowy na żywce Shinera. Dobra, założyłem kulki ciasta i spróbuję złowić sobie basa słonecznego. Chciałbym również podziękować za dwadzieścia jeden łapek aż w górę pod ostatnim odcinkiem. Na pewno jest to rekord na tym kanale pod względem łapek w górę do ilości wyświetleń, ponieważ na ten moment jest czterysta trzynaście wyświetleń i dwadzieścia łapek w górę. O, mam rybę. Bas małogębowy. E, a, a na drugim miejscu był odcinek szósty Fish z Fishing Planet i tam były dwadzieścia dwie łapki w górę do sześćset siedemdziesięciu ośmiu wyświetleń, także rekord, jeśli chodzi o, o ten stosunek właśnie. No i brakują dwie łapki, żeby ustanowić właśnie re-, nowy rekord łapek w górę na moim kanale. Dziękuję również za aż osiem nowych subskrypcji pod now-, najnowszym odcinkiem. Nie wiem, czy to nie jest też rekord, ale w tym momencie się wyświetlają osoby, które zasubskrybowały ostatnio mój kanał i mają subskrypcję na publicznym. Jeśli też chcesz się wyświetlić na środku ekranu, zapraszam do subskrypcji. W następnym odcinku na pewno, jeśli masz subskrypcję na publicznym, się pojawisz. Dobra, mamy basa różowego, kolejna ryba z misji. Jest, u, ci, siedzi coś ładnego. Ładnie. Na nano obrotówkę. Na razie największa ryba z tego, co widzę, chyba będzie. O, i nagle branie też na feedera. Chwila była przerwy i nagle dwa brania na raz. No może nie taka największa, bo już teraz nie stawia oporu. Co to jest?
Dobra, tylko zatnę tą wędkę. A tą szybko, bo ta nie ma zadziorów. I jest to łosoś Clarka, który na razie nie jest nam potrzebny, żeby wykonać misję. A tu mam basa różowego. Rekordzik. Tylko ja chcę złowić słonecznego lub czerwonookiego. O, branie na feedera. Jest coś. I będzie to bas czerwonooki. Ładnie. Dobra, to został bas słoneczny do złowienia z tej misji. O, siedzi. Znowu na obrotówkę. I to pewnie znowu będzie jakiś łosoś Clarka czy coś takiego. W sumie nie zwróciłem uwagi, ile pieniędzy za to dostałem i expa, to teraz sobie zobaczę. Ładnie walczy nawet. No i znowu branie na feedera. Spławik w ogóle nic nie bierze. A to chyba nie jest łosoś, łosoś Clarka. Metalowy łosoś Clarka. dwieście trzydzieści siedem kredytów, sto dwadzieścia expa. I tutaj co będzie? Czy będzie bas słoneczny? Nie. Jest to bas różowy znowu. O, nawet nie zdążyłem zarzucić spinningu i znowu branie. Coś malutkiego. I to tym razem znowu nie jest bas słoneczny. Dobra, zmieniam przynętę na kulki kaszy manny. Już zarzucam w to samo miejsce mniej więcej. O, jest branie na spławik. Takie delikatne, że go prawie nie widać przez to, że mam za ciężki spławik. I jest bas słoneczny. Dobra, mamy pierwszą misję zrobioną. O, jest branie na spławik. O, i od razu też na feedera. Tutaj na muchy, a tam na jętki. Zobaczymy, co tutaj będzie. Coś malutkiego. Jest pstrąg oregoński. A tutaj coś większego będzie. Chyba że to zaczepy jakieś. Te gałęzie. Nie, tutaj będzie coś ładniejszego.
Łosoś Clarka. U, coś ładnego siedzi. Na spinning, na nano obrotówkę. No i chodź, chodź tutaj, chodź tutaj. Dobra. Jest. No i branie na muchę też. Na spławiku. Co za... Dobra, zatnij tylko to szybko. I z powrotem tutaj, bo tutaj jest bez zadziorów. Żeby nie uciekło. Dobra. To to może być mój jakiś rekord osobisty. Zależnie co to jest za ryba. Łosoś Clarka. To raczej będzie rekord. Jak walczy. A jednak nie rekord. Ale ładnie walczył. A tu mamy coś mniejszego raczej. Oj, jeszcze jedno branie. O, ale wystrzeliło. Gdzie to jest? Na drzewie, nie. Jednak jest w wodzie. O. Pstrąg tęczowy na muchy. I tutaj co mamy? Uuu, ładne branie. A tu mamy troć jeziorową. O. I to jest mój rekord nagranego odcinka. trzydzieści minut. Ale dostałem ostatnio komentarz, że za krótki odcinek, więc sobie jeszcze połowię na tym łowisku, żeby tak z dziesięć piętnaście minut odcinek trwał. To sobie popróbuję jakieś te medalowe połowić, unikaty może, jak się uda. Branie na spławik. No i coś malutkiego. Jest to, jest to młody pstrąg tęczowy. Jest, siedzi na spinning, na nano obrotówkę znowu. Jest to bas małogębowy. Branie na feedera, na muchy. Coś malutkiego znowu. Młody pstrąg tęczowy. O, branie na, na spławik. O, coś ładnego, na naturalną ikrę.
Łosoś Clarka. Jest, siedzi. Spinning, znowu ta sama przynęta. Zawsze te brania są ładne, ale później to bez historii jest ten hol. Znowu łosoś Clarka. Zbranie na spławik. Na naturalną ikrę. Ładnie przymurowało. Nie, tylko nie w drzewa. Mam złe doświadczenia z drzewami. Jest bardziej z kamieniami, ale z zaczepami ogólnie. Z rzeki na herring. I jest to pstrąg tęczowy, w końcu nie młody, tylko zwykły. dwieście czterdzieści dwa dolary, znaczy kredyty, zatrzymuję. O, i siedzi z brzegu samego. Bas. Bas młody. Nie wypuszczę, szkoda, że mi marnował miejsce. O, jest brania z powiku. Zanurzyło. Zacinam. No, nic nie, nic niespecjalnego. Młody pstrąg tęczowy. Branie na spławik. Nic specjalnego. Pstrąg tęczowy. dwieście dwadzieścia cztery kredyty. Fajnie. Zobaczmy, ile już mam w siatce. dwa i pół tysiąca. No na razie się nie zwraca, bo wydałem cztery dziewięćset, cztery dziewięćset na przyjazd, plus dwa tysiące licencja. U, siedzi. Na kopyto, pierwsza ryba. Ładny opór. To będzie chyba troć jeziorowa. To ładna troć. Tak jest. sto doświadczenia, prawie trzysta kredytów. Kilogram dziewięćset. Nowy rekord osobisty. Jest, siedzi. Kolejna ryba na kopyto. Może znowu będzie to jeziorowa troć. Ale chyba widziałem srebrną rybę, to może być łosoś Clarka.
Tak jak mówiłem, łosoś Clarka. Jeszcze mam miejsca na jedną rybę. O, ładne branie jakieś tutaj. Na krewetkę. Już nie tak ładna walka jak branie. Oj, zaczepiło się. Medalowy łosoś Clarka. Dobra. Więc zapełniłem sobie siatkę. Godzina materiału mi wyszła. Dzięki, jeśli dotrwałeś do tego momentu, zostaw po sobie łapkę w górę i subskrypcję, żeby być na bieżąco. Najlepiej z dzwoneczkiem. I jeśli chcesz się wyświetlić w następnym odcinku na środku ekranu, to jeszcze musisz się upewnić, że masz publiczne subskrypcje, to na pewno wtedy cię umieszczę na środku ekranu. Zapraszam też na, na live'y. O live'ach informuję u mnie na kanale, więc zapraszam do subskrypcji. Na razie, cześć.